Poruszyć dziedzinę sportu po komisji, w której spotkaliśmy się tutaj wszyscy zdrowia, sportu, edukacji. Stwierdziliśmy, że takim jednym z problemów powiatu jest brak dostępności obiektów sportowych dla dzieci i młodzieży nieodpłatnie w naszym powiecie. Z tego, co tutaj orientowałam się osobiście, wszystkie obiekty, które są w naszym powiecie, są obiektami bądź zamkniętymi, chronionymi, gdzie nie ma tam dostępu dla osób zewnętrznych, bądź też obiektami płatnymi. W przypadku naszych dzieci i młodzieży, tutaj myślę, że odnosząc się do wszystkich Państwa, którzy też mają dzieci w swoim domu, te dzieci nie mają możliwości korzystania z tych obiektów, dlatego taka prośba od naszej y, ogólnie komisji, by pan starosta, zarząd zwrócili na to uwagę i znaleźli jakieś stosowne rozwiązanie, by chociaż część tych obiektów było nieodpłatnie udostępniane właśnie dla dzieci i młodzieży z powiatu kolneńskiego, w szczególności też jeśli chodzi o Kolno i najbliższe okolice. Czyli to taka prośba.
Ja od razu, panie przewodniczący. Z pozycji swojego zawodu, bo byłem nauczycielem kultury fizycznej i, i znam ten problem, byłbym bardzo chętny na to, żeby udostępnić nasze obiekty sportowe dzieciom i młodzieży. Ja nie mówię o mieście, bo to są zupełnie inne zadania, inne boiska, natomiast rozmawialiśmy tutaj o boisku czy o sali gimnastycznej i proszę Państwa, to się wiązałoby z tym, że jeżeli my udostępniamy nasze, na przykład salę gimnastyczną, no nie ma takiej wersji, że na salę gimnastyczną wchodzi dzieci, młodzież bez opiekuna, dlatego że my ponosimy odpowiedzialność, daję przykład, gdzieś tam się bramka wywróciła, uderzyła dziecko i tak dalej, jest prokurator i tak dalej, i tak dalej. Także udostępnienie jakiejś sali gimnastycznej w ogóle wydaje mi się bez opiekuna, nauczyciela nie wchodzi w rachubę. Wydaje mi się, że moglibyśmy pomyśleć w ramach tego o dodatkowych jakichś zajęciach na e, nasze, i tutaj jest te dwadzieścia tysięcy, proszę Państwa, na organizacje pozarządowe, różnego rodzaju stowarzyszenia, kluby i tak dalej, które, e, które otrzymują, składają wnioski na przykład o organizację jakichś imprez, uroczystości i wtedy w ramach wynajmu, bo dostają od nas pieniądze w ramach tych dwudziestu tysięcy, dostają jakieś środki finansowe One wtedy odpowiadają za organizację tej imprezy, za bezpieczeństwo, za to, co się stanie. I to jest, uważam, że dobry sposób. I tutaj możemy dyskutować na to, czy pieniądze są wystarczające, czy może trzeba przeznaczyć więcej. Jeżeli chodzi nawet o boisko tutaj, na te, które jest przy liceum, ono nie było budowane w ramach jakichś dodatkowych zewnętrznych środków finansowych. Jest gospodarz tego obiektu, y, obecny również tutaj. I ja nie mam nic przeciwko temu, jeżeli pan dyrektor będzie nawet nieodpłatnie, możemy takie podjąć uchwałę, że to będzie nieodpłatne. Natomiast nie wyobrażam sobie, że na takie boisko bez żadnej opieki wchodzi młodzież, wchodzi, wchodzą dzieci i na boisku szkolnym, który w szkole ponadgimnazjalnej nie ma żadnego opiekuna, nikt się tym nie zajmuje, dochodzi do jakiejś sytuacji. Wydaje mi się, że pan dyrektor, to jest jego obiekt, takiego ryzyka nie podejmie, więc musielibyśmy e, prawdopodobnie zapewnić, e, ten problem występuje też w gminach, na tych nawet wybudowanych boiskach, gdzie ministerstwo, dając pieniądze, zażądało, żeby tam był nauczyciel czy opiekun na tych boiskach. Więc to my bierzemy to pod uwagę, ale wydaje, że szybciej pójdziemy w kierunku tego, żeby zwiększyć pieniądze w ramach konkursu dla różnych stowarzyszeń, klubów i tak dalej. Niech oni te pieniądze wezmą i niech te organizacje organizują w sposób odpowiedni różnego rodzaju konkursy, zawody i tak dalej. Natomiast niezorganizowane grupy bez żadnej opieki, wydaje mi się, że jeżeli tam nie będzie nauczyciela ani opiekuna, to jest to również odpowiedzialność tego, który taki, taki lokal udostępnia salę czy boisko. Więc, a już nie mówię o tym, że mogłoby dojść do, do aktów, bo różnie się zdarza. Nie, nie wszyscy są cudowni i różnie może być. Po prostu ten opiekun powinien być, bo może dojść do aktu wandalizmu, zniszczenia i tak dalej, tak jak to było, mia-, miało miejsce w Łomży, gdzie ktoś rozpalił na takim boisku ognisko i, i, czy coś takiego. No to, to są skrajne sytuacje, ale też mogą występować.
Dziękuję.